Witajcie! Jesteśmy w Blues Hostelu w Koninie. Dziś pokażę Wam pokój numer 4. Idziemy. Znajdujemy się w pokoju numer 4. Jest to jeden z dwóch pokoi sześcioosobowych, przewidziany dla większych grup, lecz również dla rodzin. Zobaczcie. Dwa pojedyncze łóżeczka, okno. Dla tych, którzy lubią miłe widoki, ten pokój jest idealny. Widok ciągnie się na konińską starówkę. Wiatrak. Na stole w pokoju, tak jak i w każdym innym, znajduje się czajnik, żeby można było sobie swobodnie zrobić herbatę, regulamin oraz ankieta zadowolenia gości. Ankieta zadowolenia gości pozwala nam poznać Wasze potrzeby i odpowiedzieć na nie. Prosimy gości, którzy do nas przyjadą, o uzupełnienie jej. Dzięki temu możemy sprawić, by hostel był dla wszystkich komfortowy. W pokoju znajduje się również garderoba. Wieszaki, na których można powiesić sobie ubrania i półeczki. Teraz mamy uszykowaną jedną pościel, dlatego że dziś przewidujemy jednego gościa w pokoju. Jak przejdziemy dalej, widzimy łóżka piętrowe. Jeśli goście przyjeżdżają z dziećmi, łóżka piętrowe są dla nich dodatkową atrakcją. Telewizor umili czas tym, którzy lubią wieczorem spędzić czas oglądając jakiś ciekawy film. Łazienka. Oprócz standardowego wyposażenia, jak widzicie, w łazience znajduje się również przewijak. Ci, którzy podróżują z małymi dziećmi, mogą swobodnie przebrać sobie na nim dziecko. Jak zauważyliście, w łazience, tak jak w każdej w hostelu, znajdują się uchwyty, krzesełko, na którym można sobie usiąść, uchwyty przy toalecie, tak żeby osoby poruszające się na wózku lub mające problemy z utrzymaniem się na nogach mogły się przytrzymać i wykonać codzienne czynności. Pokój numer 4 jest najbardziej przestronny z naszych wszystkich pokoi. Goście z dziećmi lub goście poruszający się na wózku mają tu wystarczająco miejsca, by czuć się komfortowo.
Ma on również wspaniały widok na starówkę. Kiedy odbywają się większe imprezy w Koninie, można podejrzeć to, co dzieje się za oknem.